W dzisiejszym filmie pokażę, w jaki sposób połączyć warkocz prawoskrętny z warkoczem lewoskrętnym. Tutaj już zaczęłam kawałek mojej próbki i rozpoczęłam ją od warkocza prawoskrętnego. Następnie przeszłam do części skręcającej w lewo i teraz następuje część ponownie, która będzie kierowała się w prawą stronę. Mój warkocz w rzędzie ma 12 oczek, a na wysokość do skrętu jest tych oczek 8. I teraz zaprezentuję, w jaki sposób to robimy. Pierwsze 6 oczek przekładam sobie na szydełko. I zaczynamy od warkocza, który skręca w prawą stronę, czyli oczka przekładamy do tyłu. Kolejnych 6 oczek przerabiamy oczkami prawymi. I teraz przerabiamy te, które znajdują się na szydełku. Kolejne oczka to są oczka lewe. Zrobiłam je dla kontrastu, aby lepiej było widać warkocze. I ponownie mamy warkocz. Pierwsze 6 oczek przekładam na szydełko.
Szydełko wędruje do tyłu. Nitkę z kłębka umieszczam przed szydełkiem i przerabiam kolejnych 6 oczek na prawo. I teraz przerabiam oczka, które znajdują się na szydełku. Nie ściągam ich na drut. Nie ma takiej potrzeby. Ładnie z szydełka one nam schodzą. Więc przerabiam je na prawo. I 4 ostatnie oczka to są oczka lewe. I teraz obracam robótkę na lewą stronę i lewą stronę będę przerabiała według wzoru, czyli tam, gdzie są oczka lewe po prawej stronie, mamy oczka prawe i przerabiam prawymi. Tutaj, gdzie mamy warkocz po lewej stronie, mamy oczka lewe, więc będę przerabiała lewymi i tak dalej. Przerobiłam kolejny rząd na lewej stronie. Teraz ponownie będę przerabiała rząd po prawej stronie robótki, później po lewej i tak jeszcze 6 razy, aż ten nasz warkocz się wydłuży do 8 oczek. I wtedy wrócę, aby pokazać, jak zmieniamy oczka, tak aby warkocz kręcił nam się w lewą stronę.
Przerobiłam 8 rzędów i ponownie przechodzimy do przekładania oczek, tak aby tym razem nasz warkocz kierował się w lewą stronę. Ściągamy 6 oczek. Dajemy je na przód robótki. Kolejne 6 oczek przerabiamy oczkami prawymi. Teraz przerabiamy oczka, które mieliśmy przełożone na szydełko. Ja je umieszczę sobie na lewym drucie. Będzie mi łatwiej je przerabiać. I przerabiamy prawymi oczkami. Kolejne 4 oczka to oczka lewe. I ponownie mamy warkocz. Pierwsze 6 oczek przenoszę sobie na szydełko. Daję na przód robótki. Kolejne 6 oczek przerabiam oczkami prawymi. I teraz przerobię z szydełka.
Zamiast szydełka możemy użyć innego drutu lub agrafkę, albo znacznik. Także jest wiele możliwości, aby te oczka sobie przytrzymać. I kolejne 4 oczka to oczka lewe. I teraz, jak widać, nasz warkocz będzie skręcał w lewą stronę. Ponownie przerobię 8 rzędów i wrócę, aby pokazać, jak wygląda cała próbka. Przerobiłam kolejnych 8 rzędów i mam warkocz, który kieruje się w lewą stronę. Tak wygląda nasza próbka. Przydałoby jej się blokowanie na mokro, aby ten warkocz było lepiej widać.